Informacja tak zgodnie z wnioskiem Komisji Rewizyjnej. Kadencja w roku 2010-2014. Zestawienie faktur radnego Sławomira Sawickiego. Proszę Państwa, 29 faktur w tamtej kadencji. W tej kadencji 15 faktur. Tak jak od samego początku Państwu mówiłem, byłem 100% pewny, że pan Sawicki jako radnym Rady Miejskiej w Sokółce nie powinien być. Wojewoda ze sztabem swoich prawników to potwierdził. Proszę Państwa, to nie jest przypadek, kiedy jedna, dwie faktury ktoś nowo powstającej nowej radzie coś wykonał. Ale to jest, proszę Państwa, kadencja druga. Przeczytałem dla Państwa, ile faktur. To świadczy, że w tamtej kadencji to był jakby dodatkowy zarobek konkretny pana radnego Sawickiego. Nie porównujmy, proszę Państwa, wykonanie jakiejś tam usługi danej firmy i dany radny nie miał tej świadomości, wykonał jakąś tam usługę, jedną, dwie faktury, nie zdając sobie z tego sprawy, bo twierdzę, tak jak ja twierdziłem, otóż, proszę Państwa, kiedy Rada jest nowa, powinno być przeprowadzony prawdziwy kurs i pewne przepisy dla radnych powinny być wyłożone. A jaki był kurs dla zorganizowania radnych? Wiemy i pamiętamy. Komisja rewizyjna, proszę Państwa, poddała opinię pana wojewodę pod głosowanie i głosowała. Głosowała komisja rewizyjna za odwołaniem pana radnego Sawickiego. Taki był wniosek i tak komisja głosowała. Proszę Państwa, ile to myśmy musieli słuchać? A teraz może tak kilka zdań na temat pana tego radnego. Przypomnijcie radni, jak pan Sawicki głosował prawie w każdej uchwale przeciwko mieszkańcom Sokółki. W sprawie wysypiska, ile razy się mylił jakoby, zawsze głosował. Nam, pozostałym radnym, pod górkę. No przecież wypowiedzenie umowy, teraz z perspektywy czasu w sprawie karcz, Każdy wie z radnych, że mieliśmy rację. Jak głosował pan Sawicki?
Przepraszam, panie radny Antoni.
Przeciwko.
Temat, wygaśnięcie z powodu. Proszę do tematu, do tematu, do tematu.
Natomiast, dobrze, do tematu. Proszę państwa, państwo może mieć jakieś wątpliwości. Ja, mówiąc w skrócie, stary radny, nie miałem żadnych wątpliwości. To trochę mnie czasu pochłonęło. Skierowałem i, mówiąc w skrócie, strzeliłem w dziesiątkę. I wiedziałem, że taka działalność radnego jest ustawa antykorupcyjna. Jeżeli byśmy tak wszyscy radni to samo robili, przy tylu fakturach, to moglibyśmy opanować całe miasto i niektórzy byście państwo mówili, że działamy zgodnie z prawem. Dlatego, panie radny Sawicki, to nie jest żadna zemsta. To jest pokazanie dla mieszkańców Sokółki, że radny, który łamie prawo, radny, który okrada podatników, mnie, mieszkańców Sokółki, musi tą radę opuścić. Wiemy, że będzie pan odwoływał się, bo taka jest w państwie prawa i państwie demokratycznym możliwość. Żeby pan miał odrobinę honoru, stałby pan, zrezygnowałby pan, będą ogłoszone wybory, ma pan prawo wystartować, ma pan prawo wygrać, pana to jest sprawa. Ale moim zdaniem, jeżeli państwo mówicie, że na każdego radnego można znaleźć haka, to ja państwu powiem tak, 20 lat. Kiedy krytykowałem władzę, burmistrzów, to sam się musiałem pilnować, bo wiedziałem, że za mną chodzą, szukają i znaleźć haka. Jeżeli ja popełnię jakiekolwiek przestępstwo, Wysoka Rado, proszę jednogłośnie głosować za odwołaniem mnie. Ja nie mam takiego zdania jak pani radna Babynko, jak ostatnie nowiny napisały. Jak powiedziała pani radna Babynko. Nawet jeżeli radny zabije kogoś, ona będzie głosować za tym, żeby nie odwoływać tego radnego. Proszę państwa, jeżeli popełnię jakiekolwiek przestępstwo, proszę jednogłośnie odwoływać mnie z radnego. I proszę żadnych nie zwracać uwagi, czy ja jestem kogoś kolegą, przyjacielem czy znajomym. Osoba publiczna powinna wiedzieć, że po to idzie do rady, by nie łamać prawa.
I musicie Państwo wiedzieć, dla jednego się łamie prawo, dla drugiego nie, ale ja mówię o wyrokach, bo to różnie bywa. Ktoś coś w nerwach powie jedno słowo i już jest pretekst po to, żeby kogoś szkalować. Nie, proszę Państwa. U mnie nie ma. To ja jako przewodniczący, proszę Państwa, dostałem jako jedyny w tej Radzie najwięcej głosów jako przewodniczący Komisji Rewizyjnej. I opozycja, i rządzący głosowali na mnie. Jak Państwo będziecie chcieli, żeby mnie odwołać, w każdej chwili możecie Państwo mnie odwołać, nie z radnego, tylko z przewodniczącego. Możecie, nie ma problemu, bo się powołuje i się odwołuje.
Dobrze, dziękujemy. Panie radny.
Funkcję się dostaje, raz się ma, raz się nie ma. To pewien układ o tym decyduje. Natomiast ludzie wybierają radnego, a nie układ. Dziękuję. Proszę Państwa, po raz kolejny pan radny Sawicki oskarża mnie o jakiekolwiek manipulacje. Otóż na ostatniej komisji rewizyjnej, członkowie komisji rewizyjnej, bo te oskarżenia, które sugeruje pan radny Sawicki do mnie, to też sugeruje do członków komisji rewizyjnej, sugerując, że komisja rewizyjna w tej sprawie nic nie robi. Otóż powiem, dwa wnioski padły. Jeden wniosek komisja wystąpiła w sprawie radnego Borowskiego do zakładu ZKM z konkretnym pytaniem. Czekamy na odpowiedź. Drugi wniosek był, aby skierować i traktować wszystkich równo radnych, tak jak pana Sawickiego i pozostałych, skierować pismo z zapytaniem do pani radczyni prawnej, jak każdego indywidualnie sytuacja, oczywiście, że jest inna trochę, ma wydać opinię. Właśnie dzisiaj wręczyła mnie pani radczyni prawna opinię i napisała takie zdanie. W załączeniu zwracam dokumenty przekazane wraz z wnioskiem o wydanie opinii prawnej w przedmiocie łączenia przez radnych Rady Miejskiej w Sokółce mandatu. No i tu wymienia i sugeruje, proszę Państwa, proszę o przekazanie dokumentów do wojewody podlaskiego. Proszę Państwa, komisja wystąpiła nie do wojewody. Pani prawnik, my naprawdę panią i komisja nie do końca pani potrzebuje, bo komisja wie, gdzie jaki wniosek ma skierować. Myśmy wystąpili z wnioskiem, bo pani obsługę robi prawną, z pytaniem do pani i pani powinna do każdego radnego napisać opinię pani zdaniem. Natomiast niech pani nie kieruje Co ma dalej robić komisja, bo komisja jest kompetentna i naprawdę wie, co dalej ma robić. Proszę Państwa, co do wniosku do pani burmistrz w sprawie, który złożył radny. Proszę Państwa, to tylko Rzecznik Praw Obywatelskich. Jeszcze możemy wymieniać Sąd Najwyższy. Możemy jeszcze 20 instytucji mogę wymienić. Zapytaniem, ale to tylko będzie opinia. Opinia. W momencie, kiedy wojewoda uchyla, człowiek ma prawo odwołać się do sądu. I sąd tak naprawdę jest tą instytucją, który potwierdzi prawo. Natomiast nie oszukujmy się. Mamy Sejm demokratyczny, mamy takie prawo, jakie mamy. Komuś ono się podoba lub się nie podoba. Nieznajomość prawa, proszę Państwa, nie oznacza, że mam rację. Trudno, trzeba przestrzegać. Obojętnie komu to się podoba lub nie podoba się. Ja też chętnie może bym twierdził wiele przepisów, mówiąc, że jest nie tak, jak to powinno być. Ale proszę bardzo, nikt na tej sali, kto jest, nikt nikomu nie zabrania wystartować na posła, wygrać, zostać posłem, pójść do Sejmu i zmienić prawo. Czy ktoś Państwu na tej sali zabrania? Nikt. Dlatego, proszę Państwa, możemy wysyłać zapytania. Ja też bym dołożyłbym jeszcze do tej kartki jeszcze z 5-10 pytań. Natomiast powiem Państwu tak, niektórzy Państwa trochę się mylą. Mienie gminy. Co to znaczy? Ja nie wykorzystuję mienia gminnego, to nie oznacza, że ja muszę wynajmować mienie gminy. Otóż, proszę Państwa, w momencie, kiedy radny wchodzi na mienie gminy samorządowe, w tym momencie już korzysta z mienia gminnego, idzie do tego zakładu, reperuje cokolwiek, udziela, robi usługę, już korzysta z mienia gminnego. Teraz odwrotnie zróbmy. A kto to przewidzi, że tam będzie remont potrzebny kotła w przedszkolu? A kto nakazuje, aby zlecenie dać, że tylko może wykonać radny? Przecież tyle mamy elektryków nawet w naszej radzie. Tyle mamy zakładów w naszej radzie. Pan radny Sawicki nie jest Bogiem i Omegą. Dlatego, proszę Państwa, wykorzystywanie mienia gminnego, ja osobiście wiem, na czym to polega. Niektórzy mają z Państwa wątpliwości. Żeby ten kocioł został zdjęty i przywieziono do zakładu, do pana Sawickiego, żeby go nareperować, moim zdaniem ma prawo. Ma prawo.
Natomiast taki jest wyrok NSA, kiedy dana osoba prowadziła sklep chemiczny i dana szkoła zawsze brała towar od tej osoby. I ta osoba została radną. I nadal szkoła chciała brać towar. Co zrobiła radna? Nadal sprzedawała towar w swoim sklepie i nie popełniła przestępstwa, bo żeby ona ten towar, który szkoła zamówiła, nosiła zawsze do tej szkoły i wystawiała fakturę, to przy okazji korzystałaby z mienia gminnego, bo na tym zakładzie samorządowym, na tym przedszkolu załóżmy, sprzedaje towar i wystawia fakturę. Ktoś z Państwa mówi, że trzeba najpierw podpisać umowę. Tak jak pan Sawicki sugeruje, umowę z miastem, z przedszkolem. Nie, proszę Państwa. Ten, kto prowadzi działalność gospodarczą, to każda umowa, każda znaczy faktura, to jest umowa. Bo ja z państwem muszę się dogadać jako właściciel firmy, muszę się dogadać, że jeżeli wystawię 500 zł na tej fakturze, to znaczy, że dogadałem się z państwem i to jest ustna umowa z państwem, że tyle i tyle to ma kosztować. To po prostu faktura jest umową. Jeżeli ktoś lepiej trochę orientuje się, to wie, że tak to jest. Natomiast pan Sawicki jest taki cwaniaczek lekki. Mówi do państwa wszystkich tak. Niech państwo przedstawią mi jakąkolwiek umowę podpisaną z gminą. Ale zapomina powiedzieć prawdę, że wystawiając fakturę, to już w pewnym sensie jest umową, którą zgadzał się on i jednostka samorządu zgadzała się na tą sumę, którą zaproponował. Żeby zaproponował 1000 zł za daną usługę dla pani dyrektor. A pani dyrektor powiedziała nie. Ta usługa może kosztować tylko 100 zł. To byłaby wystawiona umowa? Faktura? Nie byłaby. Dlatego, proszę państwa, na tym to polega czasami problemy, że radni, wezmę tu książkę, którą państwu pokażę, zamiast balowania, picia alkoholu na imprezach czy na innych, każdy radny powinien dostać taką książkę pierwszego dnia. To jest, proszę państwa, vademecum radnego. Żeby każdy z państwa tą książkę dostał, To jestem pewny, że ta rada od samego początku inaczej funkcjonowałaby. Nie tylko pod względem wykonywania działalności, tylko w ogóle jako rada by inaczej. A co zrobiono? Wiecie Państwo, co powiem Państwu? Najlepsza rada jest taka, mówiąc tak w skrócie, tępa rada, którą się manipuluje, robi się co się chce z taką radą. A wiecie kto Państwo, kto najlepiej na tym korzysta? To zawsze najlepiej korzystają z tego burmistrzowie. Bo przecież o to dla nich chodzi. Żeby forsować zawsze to, co oni chcą. Przecież my jako radni mamy inne spojrzenie na wiele spraw. Chcemy zadbać o swoje okręgi wyborcze, już kończę.
Dobrze, dziękujemy panie radny Antoni, dziękujemy już.
I ostatnie zdanie. W swoich okręgach wyborczych chcemy co innego, ale burmistrzowie chcą co innego. Każdy radny, proszę Państwa, ta książka kosztuje zaledwie 100 zł. Inna byłaby rada. Czemu pani burmistrz nam nie zaoferowała? Nie wiedziała pani, że coś takiego istnieje? Na pewno pani by wiedziałaby.
Dobrze, dziękujemy.
Dziękuję bardzo. Dlatego myślę, że głosowanie będzie zgodnie z swoim sumieniem.